Cześć wszystkim. dwudziestego ósmego września na kolejnym wypadzie za grzybami. Nie wiem jak wczoraj, ale możliwe, że ktoś był. Ja się wybrałem dzisiaj. Mimo deszczu. Cały czas pada, nie wiem czy widzicie. Jest deszczowo, mokro, ale mi to nie przeszkadza w znajdywaniu grzybów takich jak ten koźlarzyk czerwony. Ech. Jest jeden. Widzicie na horyzoncie? Ja już widzę. Tam jest muchomor, przybliżę wam. Jest koźlarzyk czerwony, kolejny. Jest kolejny, może będą też inne. Jest kolejny. Zobaczcie. Piękna sztuka. A dlaczego tutaj są? Za każdym razem się ich omija. Dlaczego tutaj są? Bo tutaj jest siano. Pod sianem mają mokro. Tak jak te. Te już przerosły. Nie wiem, czy ich brać. Pomyślę, tam coś mamy. Tam coś jeszcze jest, ale zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co tu mamy. Zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, co tu mamy. Jest pięknie. Jest grzybowo. Zobaczcie, dwa kolejne pomarańczowe koźlarze. Ach. Wczoraj widać nikogo nie było, bo jak widać można coś znaleźć. To co, szukamy dalej, żeby filmik był dłuższy. Szukamy, szukamy. Wypatrujemy. Może wy coś znajdziecie na kamerze. Takie to jest szybkie szukanie, ale dobre. Dobre i to. Może jak się będzie wracać, to znajdzie się coś fajniejszego, grzybowego. Jak na razie idę do tych, które znalazłem.
Deszczowo, pada. Fajnie mi się trafiło, bo przez drogę rowerem dziesięć kilometrów nie padało, tylko tak pokrapywało miejscami. Teraz znowu zaczęło padać. Te mapy w ogóle internetowe oszukują. Szkoda, że w ogóle to powstaje ta pogoda w internecie. Tak miało być od ósmej słońce, a teraz pada. No bardzo dobrze. Mamy dwa koźlarze pomarańczowe. Może trzeba szukać, może będą, będzie, będą inne. Wiecie, jak ja bym chciał wykupić tą łączkę? Zobaczcie, ładny, ładna łączka. Tak, tutaj taki klin wykupić, ogrodzić. I miałbym grzyby. Tutaj te dwa zostawiam. Dobra, filmików jest prawie cztery minuty, właściwie cztery. Nie będę przedłużał, bo ktoś może nadejść. Zobaczymy się w kolejnej części. Ja na... teraz porobię zdjęcia grzybkom i lecimy dalej. Dobra. Do usłyszenia, do następnej części. Hej. A to jeszcze raz piękny okaz.